Partnerzy festiwalu. Samorząd Województwa Mazowieckiego. Serdecznie dziękujemy marszałkowi Adamowi Struzikowi i samorządowi wojewódzkiemu za potencjał dostrzeżony w W S C Festiwalu. Ogromnie cieszymy się, że razem możemy realizować nie tylko inwestycje w Sochaczewie, ale także tworzyć wydarzenia, które łączą społeczność Mazowsza. Zakład Wodociągów i Kanalizacji w Sochaczewie. Bardzo dziękujemy spółce Z W I K. Dzięki niej możliwa jest realizacja inicjatyw, które integrują lokalną społeczność, budują pozytywny obraz Sochaczewa, działających w nim firm i mieszkających tu ludzi. Dziękujemy za zaufanie i wsparcie dla W S C Festiwalu. Przedsiębiorstwo Energetyki Cieplnej w Sochaczewie. Przed kolejnym naszym partnerem bardzo ważne zadanie – budowa zakładu geotermalnego w Sochaczewie. Dzięki temu, podobnie jak W S C Festiwal, wyróżni to nasze miasto nie tylko na tle innych ośrodków w regionie, lecz znacznie szerzej, w kraju i za granicą. Dziękujemy P E C Sochaczew. Skynet. Skynet to polski dostawca usług multimedialnych z ponad dwudziestoletnim doświadczeniem, oferujący nowoczesne rozwiązania telekomunikacyjne. Dzięki własnej, niezależnej sieci światłowodowej obsługuje dziesiątki tysięcy zadowolonych klientów w różnych regionach kraju. Po raz drugi został partnerem W S C Festiwalu. Dom Plus. Firma powstała z pasji do budownictwa i chęci kreowania nowej, przyjaznej architektury otoczenia. Dom Plus to solidność, nowoczesność, rzetelność, wizjonerstwo, profesjonalizm, szacunek dla klienta, troska o jego potrzeby. Przedsiębiorstwo wspiera rozwój miasta na wielu płaszczyznach. P K O Bank Polski. Bank P K O B P zawsze wspierał lokalną społeczność i to się nie zmienia od wielu dekad. Patrząc, jak państwa firma rozkwita na przestrzeni ostatnich lat, wierzę, że podobny rozwój czeka W S C Festiwal. Z takim partnerem przyjdzie to z łatwością. InPost to lider w oferowaniu nowoczesnych usług logistycznych i pierwsza firma w Polsce, która stworzyła sieć samoobsługowych paczkomatów. InPost oferuje również usługi kurierskie i inne rozwiązania w zakresie logistyki. Dziękujemy, że jesteście z nami. Drukarnia i agencja reklamowa Typografik oferują kompleksową obsługę firm, w tym druk materiałów reklamowych, projektowanie graficzne i doradztwo reklamowe. Działają również online, oferując Innymi projektowanie stron internetowych i obsługę mediów społecznościowych. Geotermia Mazowiecka. Mieć takiego partnera jak Geotermia Mazowiecka to zaszczyt. Firma działająca na sochaczewskim rynku od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku systematycznie inwestuje w rozwój i najnowocześniejsze ekotechnologie, wspiera lokalne inicjatywy, jest obecna w życiu naszej społeczności. Ferma Drobiu Mateusiak. Najlepsze świeże jaja tylko od nich. Od lat firma wspiera lokalne kluby sportowe, wydarzenia kulturalne, projekty adresowane do seniorów. Pomaga w organizacji wydarzeń promujących zdrowy styl życia. Bardzo dziękujemy za dołączenie do grona partnerów W S C Festiwalu. Jawi Group, Agencja Pracy Tymczasowej. Choć na sochaczewskim rynku Agencja Pracy Tymczasowej Jawi Group działa dopiero od kilku lat, od początku wspierała rozwój miasta na wielu płaszczyznach, między innymi poprzez wzmacnianie potencjału lokalnych firm, wyszukując im odpowiednich pracowników, czy dołączając do grona sponsorów zespołu Rysie Sochaczew. Dziękujemy za włączenie się do W S C Festiwalu. Interbroker. Od niemal trzydziestu lat spółka Interbroker słynie z wysokiego poziomu profesjonalizmu, sumienności kadry i rzetelności. W branży uznawana jest za solidną i godną zaufania firmę brokerską. Dziękujemy naszym partnerom z Torunia. British House. Firma słusznie szczyci się wysokim poziomem świadczonych usług, zaufaniem i doskonałą opinią wśród klientów. Wraz z pełnym zaangażowania zespołem od ponad dwudziestu lat otwiera kursantom okno na świat. Gorąco polecamy Szkołę Języków Obcych British House w Sochaczewie. Barbie Lips. Salon Barbie Lips Karoliny Łagan przywodzi na myśl same dobre skojarzenia. Uroda, młodość, wysoki poziom profesjonalizmu, rzetelność. Bardzo dziękujemy za wspieranie inicjatywy łączącej ludzi, promującej pasję, energię i lokalną społeczność. M K Oil. Firma dba o środowisko, troszczy się o przyszłość naszej planety, inwestuje w rozwój i najnowocześniejsze ekotechnologie. To dzięki M C pojawiły się chętnie wykorzystywane przez mieszkańców w Sochaczewie olejomaty. Dziękujemy za wsparcie dla W S C Festiwalu. Toyota W and J Wiśniewski. Wśród partnerów festiwalu mamy firmę Toyota W and J Wiśniewski, która nie bez przyczyny od lat kojarzy się z solidnością, jakością, perfekcyjną obsługą, poszanowaniem środowiska oraz godnym reprezentowaniem od ponad trzech dekad jednej z najlepszych marek motoryzacyjnych na świecie.
Starostwo Powiatowe. Dziękujemy samorządowi powiatowemu za okazaną pomoc oraz partnerską współpracę przy organizacji W S C Festiwalu. Cieszymy się, że wspólnym wysiłkiem możemy realizować nie tylko inwestycje infrastrukturalne, ale także tworzyć wydarzenia, które łączą społeczność powiatu. Gmina Sochaczew. W S C Festiwal wyrasta na flagowy projekt promocyjny Sochaczewa, przyciągający kilkanaście tysięcy młodych uczestników z całej Polski. Pokazuje miasto otwarte, nowoczesne, atrakcyjne do życia dla każdego pokolenia. Dziękujemy naszemu sąsiadowi, który również uwierzył w siłę, wartość i przyszłość dla tego wydarzenia. Dla magazynu kropka p l. Firma zaspokaja rosnące na polskim rynku logistycznym potrzeby w zakresie konieczności posiadania profesjonalnych projektów rozmieszczenia systemów składowania. Wiele lat zajmowania się montażem i demontażem regałów magazynowych sprawiło, że posiadają wielu zadowolonych klientów. Przyjaciele festiwalu. Kancelaria Business Solutions. Mieć takiego partnera jak Kancelaria Business Solutions to zaszczyt. Z radością wykorzystamy bogate doświadczenie zawodowe założyciela firmy w wielu branżach, między innymi w zakresie bezpieczeństwa imprez czy doradztwa biznesowego. Rubin Trans. Firma z ponad trzydziestoletnim doświadczeniem w branży transportowej słusznie szczyci się wysokim poziomem świadczonych usług i doskonałą opinią wśród klientów. Dziękujemy za zaufanie, które stało się fundamentem naszego wspólnego sukcesu. Gminy Młodzieszyn, Iłów, Rybno. Dziękujemy władzom i wszystkim mieszkańcom gmin za okazaną pomoc oraz partnerską współpracę przy organizacji W S C Festiwalu. Cieszymy się, że wspólnym wysiłkiem możemy tworzyć wydarzenia, które łączą nasze społeczności i liczymy na dalsze owocne działania w przyszłości. Daltrans. Działają na rynku od dwutysięcznego roku, świadcząc usługi w zakresie przewozu osób na terenie zarówno całej Polski, jak i Europy. Dysponują pojazdami o różnej wielkości. Swoją szeroką ofertę dostosowują do klienta. Dziękujemy za wsparcie W S C Festiwalu. Sochaczewskie Centrum Kultury. Ogromnie dziękujemy S C K za pomoc i współorganizację W S C Festiwalu, za przygotowanie obiektu, w którym odbędzie się to niezwykłe muzyczne wydarzenie. Podziękowania za pomoc w organizacji.
Mirosław Adam Orliński. Dziękujemy posłowi na Sejm R P Mirosławowi Adamowi Orlińskiemu za okazaną pomoc oraz partnerską współpracę przy organizacji W S C Festiwalu. Cieszymy się, że wspólnym wysiłkiem możemy tworzyć wydarzenia, które łączą społeczność naszego miasta. Policja i Straż Pożarna. Bezpieczeństwo jest najważniejsze. Dlatego serdecznie dziękujemy sochaczewskim policjantom i strażakom z Komendy Powiatowej Policji oraz Komendy Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej w Sochaczewie za współpracę i okazane wsparcie w ochronie tak dużej imprezy. Dzięki waszej pracy każdy z uczestników W S C Festiwalu może czuć się bezpiecznie. Agencja Ochrony Osób imienia Astrea. Posiadają wieloletnie doświadczenie w dziedzinie bezpieczeństwa, ochrony sektora rozrywkowego i ochrony osobistej. Oferują sprawdzone metody pracy i wysokiej jakości usługi. Bezpieczeństwo podczas W S C Festiwalu jest dla nas priorytetowe, a oni je zapewniają. Sochaczewskie W O P R. W weekend dwudziestego drugiego do dwudziestego czwartego sierpnia ratownicy będą między innymi służyć pomocą zakwaterowanym na festiwalowym polu namiotowym. Na malowniczych bulwarach nad Bzurą będą również zachęcać do rekreacyjnego spróbowania swoich sił w sportach wodnych. Firma cateringowa Impra. Działają od blisko dwudziestu lat. Zajmują się organizacją dużych imprez plenerowych w zakresie kompleksowej obsługi gastronomiczno-rozrywkowej. Obsługują wydarzenia w całej Polsce, co świadczy o dużym zaufaniu. Eurobis Bogdan Krysiński. Karuzele, kolejki górskie, diabelski młyn, autodrom czy wielkie koło, które stało na placu Kościuszki w dni Sochaczewa. Skorzystamy z nich również podczas W S C Festiwalu. Infrastrukturę Wesołego Miasteczka zbuduje firma Eurobis Bogdana Krysińskiego. W imieniu mieszkańców serdecznie dziękujemy. World Media to działająca w naszym powiecie firma, która od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku organizuje koncerty i kompleksową obsługę największych imprez plenerowych w całej Polsce. Bardzo dziękujemy za pomoc w organizacji W S C Festiwalu. To dla nas ogromne wsparcie. Soundline. Serdecznie dziękujemy firmie Soundline, która zadba o ważny element W S C Festiwalu, jakim będzie technika estradowa, po to, aby pozytywne wrażenia na koncertach były jak największe. Zakład Gospodarki Komunalnej w Sochaczewie. Wielkie wyrazy uznania dla wszystkich pracowników sochaczewskiego Z G K, którzy będą dbać o porządek i czystość na terenie W S C Festiwalu. Śmieci wyrzucajcie do koszy i sprawdźcie, aby mieli jak najmniej pracy.
Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji w Sochaczewie. Serdecznie dziękujemy Miejskiemu Ośrodkowi Sportu i Rekreacji w Sochaczewie za nieocenione wsparcie i zaangażowanie w organizację W S C Festiwalu. Wasze doświadczenie, infrastruktura i otwartość na współpracę pozwalają tworzyć wydarzenia na najwyższym poziomie. Dzięki Wam możemy wspólnie budować przestrzeń do aktywności, zabawy i integracji mieszkańców. Zakład Komunikacji Miejskiej w Sochaczewie. Składamy gorące podziękowania Zakładowi Komunikacji Miejskiej w Sochaczewie za pomoc w zapewnieniu sprawnego transportu podczas W S C Festiwalu. Wasza praca przekłada się bezpośrednio na komfort i bezpieczeństwo uczestników wydarzenia. Dziękujemy za gotowość do działania i elastyczność, która jest kluczowa przy organizacji tak dużych imprez. Media. Radio Sochaczew, Radio Wiktoria, portal tu sochaczew kropka p l, Tygodnik Sochaczewski. Ogromnie dziękujemy lokalnym mediom, redakcjom Radia Sochaczew, Radia Wiktoria, portalu tu sochaczew kropka p l, Tygodnika Sochaczewskiego za informowanie i promowanie W S C Festiwalu. To dzięki Wam wydarzenie to może zaktywizować i zjednoczyć wielu młodych ludzi.